Siemano, strony Polski Miko, dzisiaj nagrywam na serwerze PvP Rekrutcraft. Dobra, to jest reklama serwera Rekrutcraft, który będzie w opisie. Na tym serwerze, na tym PvP można znaleźć skrzynie, w których będą na przykład różne rzeczy. Dobra, lecimy. To jest właśnie admin. Co? Otwieramy skrzynię. To w tym drzewie. Jest miecz. Widzicie, jaki fajny? Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest most. Taki długi. Tutaj jest taki no, tutaj jest taka wieża. Tutaj można wejść. Oj, tutaj zaraz powinna być skrzynia. To właśnie super PvP, bo tutaj skrzynie są, po pierwsze. I widzicie, otwieramy skrzynię. No to na jedno. I zapraszam właśnie na tego serwa. Serwer rządzi. A właśnie, właściciel tego serwera to jest fejminTV. Fejmi TV. Super admin, po prostu podziwiam go, bo jest spoko. I zapraszam na serwer.